Zamykam się tutaj na dobę i sprawdzam, czy uda mi się zbudować milionowy biznes. Dlatego najpierw przyda mi się plan. Zacznę coś sprzedawać, najlepiej online. Tylko żeby coś sprzedawać online, muszę mieć produkt, który mogę sprzedawać online. Tylko wiadomo, nie jakiś z AliExpress.
Żeby nie poświęcić całego wyzwania na szukanie produktu przez całą dobę, muszę znaleźć jakieś rozwiązanie.
Dobry sprzedawca ma swoje produkty, ale najlepszy sprzedawca ma gotowe produkty. No i tutaj mamy dużo tych produktów, ale mnie interesuje jedna kategoria – e-booki. I tutaj mamy takiego gotowego e-booka. I w tym rzecz, nie będziemy robić dropa, a zrobimy digital e-commerce, sprzedając cyfrowy produkt. Jeżeli go sprzedamy za 49 zł, to te 49 zł zostaje u nas, a klient otrzyma go automatycznie od razu na maila. No chyba że nie chcemy skończyć jak jeden pan, to odprowadzimy podatek. Ale w ogóle na początku nie trzeba odprowadzać podatku, bo jest kwota wolna od podatku.
W dropie musielibyśmy martwić się o zwroty, o czas dostawy, musielibyśmy odpalać kasę hurtowniom i martwić się o jakość produktu.
No a tutaj mamy full zysk i nasz e-book będzie o digital e-commerce. I pomimo, że mam już nieco zbudowaną markę akurat w tej niszy, to nie będę w ogóle używać moich inicjałów do promowania go, aby było sprawiedliwie. Wobec tego odcinka, tak jakbyś to ty robił od zera. Kumasz to? Będę robić digital e-commerce, sprzedając produkt o digital e-commerce. No wiem, musi się to udać, nie? Dobra, dodajmy najpierw produkt na sklep. Włączę tylko stoper. 3, 2, 1, pyk. Voila. No znacznie mniej niż 11 sekund, bo dodawanie trwało, kurczę, chyba mniej niż sekundę. No i git, mamy od razu produkt na sklepie. Teraz tylko włączmy sobie wtyczkę do sprzedaży produktów cyfrowych, czyli Ecom Digital. I teraz jak przejdziemy do produktu, klikniemy na niego, widoczność opublikowany, zapisujemy zmiany. No i git, mamy w dosłownie kilka minut gotową ofertę na sklepie. Tutaj założyłem sklep ecomfly.ai, a tą potężną nazwę wygenerował mi ChatGPT. Ok, teraz pora na wygląd sklepu. Musimy go sobie tak ładnie dopasować do tego e-booka. Także wchodzimy na edytor motywu i tutaj sobie wszystko dopasujemy.
They talking like they don't know a king when they see one. See him in person, he take it back like a refund.
No i moi drodzy, mamy to. Zajęło mi to 41 minut zrobienie tego wyglądu. Sklep wygląda w ten oto sposób. Jeżeli chodzi o stronę główną, to tutaj już zbyt wiele nie zmieniłem, ale jeżeli chodzi o ofertę e-booka, to dodałem jeszcze takie fragmenty, aby odbiorca mógł sobie zobaczyć, co tutaj się znajduje. Promocja i mamy tutaj opis, który jest już poprawiony. Nadal go wygenerowałem z czata, nie jest on napisany przeze mnie, jest to gotowiec na szybciutko, bo mamy teraz godzinkę 15, także ogólnie budowa tego sklepu zajęła godzinę. Sklep musi mieć dobry wygląd, żeby ludzie chcieli na nim kupować. I brakuje nam teraz klientów, a dokładniej ich oczu. A to daje nam reklama.
Reklamy od lat stanowiły źródło bogactwa. Najwięksi.
Dobra, zróbmy po prostu reklamę. I do tego celu wykorzystamy mistrza, czyli Facebooka w tej całej dziedzinie.
W tym momencie zacząłem ustawiać reklamę, nagrałem kilka filmików do niej, zmontowałem je na CapCut, dodając napisy, muzyczkę i mój głos.
Dobra, udało się odpalić reklamę, zobaczymy, jak pójdzie. Budżet ustawiony na ten moment 150 na dzień. I tutaj na razie jest jeden zestaw, jeszcze go pododaję. Jest w trakcie weryfikacji. Dwa warianty reklamowe, je zdubluję, pozmieniam na inne. Jest prawie 17. Minęło tyle czasu na ten moment. Niedużo, ale czuję już trochę zmęczenie, bo zrobiło się ciemno. Czuję się trochę jak taki nerd, siedzę w ciemności. Ale zobaczymy dzięki temu, czy uda się cokolwiek zarobić w tak krótkim czasie. Ten Facebook coś strasznie opornie to przetwarza i strasznie opornie się duplikuje te reklamy. Jak klikam, to zanim to się wszystko ładuje, tak strasznie to wolno działa. Okej, ale mamy.
Rozpocznij digital e-commerce od całkowitego zera. Nasz e-book pozwoli Ci w prosty sposób zacząć własny biznes online. Nie czekaj, tylko wbijaj i zacznij działać z nami.
Jak możecie usłyszeć, zmieniony mój głos, żeby właśnie nikt nie rozpoznał, że to jestem ja, <laughs> więc jest troszkę zmieniony, taki śmieszny, taki bardziej piszczący, ale celowo zrobiłem właśnie tak i teraz jeszcze pokopiuję, pozmieniam materiały. To wyzwanie jest ultra szalone, bo wiesz, mógłbym rozciągnąć ten film, że trwałby co najmniej tydzień, kilka dni by mi zajęło zrobienie oferty, reklamy, a tutaj w 24 godziny Chcemy osiągnąć zysk. No i wiadomo, może wyjść głupio, jak nic nie wpadnie, ale jak się uda, że wpadnie chociaż jedno zamówienie, to będzie totalny sukces, bo to pokaże, ten film pokaże, że tak naprawdę wystarczy wstać i podjąć jakieś działanie. Tyle, że teraz jedyną przeszkodą, a bardziej zwykła decyzja, czy coś zarobimy, należy do tego pana, Zuckerberga, który musi nam zatwierdzić reklamę.
Damn near fell, got the call on my cell that my pops got robbed and he got shot up. I was working at SP, that was in KP.
Co jeśli ci powiem, że ścielenie łóżka rano zrobi z ciebie milionera? Tak samo przecież medytacja, zimny prysznic. Mam wyłączone powiadomienia, godzinka 9:14 i nawet nie wiem, czy coś w ogóle wpadło. Także sprawdzimy to razem. No nadal jesteśmy w tym 24-godzinnym zakresie, także jeśli uda nam się coś sprzedać, udało nam się coś sprzedać może, to dostosujemy reklamę, ale jak się nie udało nic sprzedać, to by to było okropne, bo troszkę się napracowałem, nie powiem. Napracowałem, no z 2 godziny może maksymalnie ze sklepem, z ofertą i z reklamą, to to wszystko, ten cały czas by poszedł daleko, daleko, daleko. No dobra, ale sprawdźmy. Moi drodzy, ja zamykam oczy i sprawdzamy. Czy wy to widzicie? <laughs> Szczerze? Nie wiem. Miałem taką cichą nadzieję, że pojawi się więcej zamówień wczoraj, bo to jest zamówienie z wczorajszego dnia. Po części myślałem, że w ogóle nic nie wpadnie, bo reklama musi się najpierw nauczyć, także stawiałem na to, że w ogóle nie będzie zamówień i jak odpalę dzisiaj i wam pokażę, to pewnie nic nie będzie, ale okazało się, że wpadło jedno zamówienie. No spoko. Dzięki temu mogę lepiej dostosować teraz reklamę, czyli puścimy teraz reklamę tak, żeby wycisnąć na maksa z tego czasu wszystko. Jeszcze nadzieja nie jest, moi drodzy, stracona, żeby zarobić miliony. Ale swoją drogą takie ciekawe uczucie, bo jak kiedyś się osiągnęło to pierwsze zamówienie, było takie uczucie mega, teraz też jest mega, że się osiągnęło pierwsze zamówienie. Jakbym stawił te pierwsze kroki, jestem zamknięty w pokoju, w którym jest tylko materac, biurko jakieś wędkarskie i laptop i dostęp do internetu. Mega. Teraz tylko zróbmy więcej sprzedaży. No nie powiem, było mi mało. Wykorzystałem ten czas, żeby wszystko przejrzeć i wprowadzić jakiekolwiek przydatne poprawki, tylko że te 24 godziny mijały. To pokazało ten najbardziej trudny moment każdego biznesu, bo poświęcasz godziny prac, które czasami nie przynoszą ci żadnych rezultatów albo są niskie, Bo wyniki nigdy nie są gwarantowane i nie masz pewności, czy to wszystko zadziała, wkładając masę czasu, ale
Ale nie w tym przypadku. No moi drodzy, kolejne zamówienie wpadło, także świetnie. No powiem wam, że nie pamiętam kiedy tak serio ostatnio się cieszyłem z takich pojedynczych zamówień. No ale przez to, że jest to wyzwanie, przez to, że jest to coś nowego, to jest to właśnie coś fajnego, coś takiego, co cieszy człowieka, że też mogę wam to pokazać tak od środka, jak to działa, nie?
I na tym się nie skończyło, bo nie wpadło jedno, nie wpadły dwa zamówienia, a wpadły 4 zamówienia na e-booka, co nam daje 196 zł. A tak naprawdę po odliczeniu kosztów, które ponieśliśmy, no byliśmy ledwo na plusie, co jest kompletnie normalne, gdy dopiero zaczynasz rozwijać biznes.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio się tak cieszyłem, ale spróbuję zwiększyć budżet na reklamie i zobaczymy. Powinno być wtedy dużo, dużo lepiej, żeby więcej wpadało tych zamówień, bo jak już wpadają, jak już jest zwrot jakikolwiek, to można dorzucić budżet i sprawdzić, co wtedy się stanie, nie? Także dorzucam budżet. Dostałem bana. Możemy podziękować temu panu.
Zacząłem myśleć o rozwiązaniu, a przy tym musiałem znaleźć powód bana. Na pierwszy rzut oka jedna z reklam trochę za bardzo wspominała o finansach. I podniesiony budżet wcale w tym nie pomógł.
Z doświadczenia po prostu bany się zdarzają na Facebooku. No i nie jest to aż tak straszne, jak się wydaje, ale normalny proces zatwierdzania firmy, weryfikacji tego, żeby odzyskać to konto, no to jest nieraz nawet kilka tygodni, nie? Kilka tygodni.
Dlatego musiałem użyć mojej tajnej broni, użyć specjalnego konta reklamowego, które pozwoli mi skopiować najlepsze reklamy i w końcu ponownie ruszyć.
Mamy to!
I w końcu reklama poprawnie ruszyła, wszystko zaczęło się kręcić bez zakłóceń, ludzie wrócili na mój sklep i biznes znów odżył.
931. Żyć nie umierać.
Moi drodzy, szalone to było, naprawdę fajne, fajne wyzwanie, podobało mi się. Myślałem w sumie, czy w ogóle dodawać ten film, czy może zablurować produkt, ale nie mam teraz jakoś zbytnio czasu, żeby w ogóle się tym zająć. I tak, to wszystko zajęło więcej niż 24 godziny. Teraz mamy godzinkę 18:20 i jest 11 lutego, także minęło więcej niż 24 godziny, ale no głównie przez tego bana. Dopiero dzisiaj od rana te zamówienia zaczęły napływać, jak po tym banie ta reklama dopiero się nauczyła. Wydaliśmy łącznie tyle na reklamę, a sprzedaż to 2793 zł.
Po odliczeniu wszystkich kosztów wyszedł taki zysk w ciągu tego wyzwania, a jeżeli chodzi o przychód, no to mnożąc go przez cały rok mamy oficjalnie na podstawie przychodu milionowy biznes. Mam nadzieję, że się podobało. Rozważ subskrypcję po więcej takich filmów. Hej!